Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry moi mili. Dzisiaj troszeczkę w innej formie. Dzisiaj już świątecznie zostały nam dwa dni do świąt, więc dzisiaj będzie filmik, jutro będzie filmik i będzie live wieczorny o ostatniej przedświąteczny osiemnasta trzydzieści. Bardzo serdecznie Cię zapraszam. A dziś podsumowanie weekendu, bo jak zwykle, kiedy odpalam rano internet przy porannej kawce, no to dzieje się bardzo wiele i są tematy, które warto poruszyć, bo chciałbym, żebyś pośledził, pośledziła właśnie te tropy, które Tobie w tych filmikach wrzucam. To jest ważne, moi drodzy, bo może to umknąć, zwłaszcza jeżeli dzieją się takie sprawy ważne w Polsce. Po pierwsze, będę się streszczał, bo filmiki długie w TikToku są niemile widziane. Na YouTubie można sobie zobaczyć w spokoju, a tutaj te piętnaście minut to już w ogóle jest jakiś sufit nie do przebicia. A więc tak, po pierwsze, Żurek, minister niesprawiedliwości w rządzie Donalda Tuska, dostał kolejnego plaskacza, albowiem polski sąd, uwaga, polski sąd w Warszawie uchylił europejski nakaz aresztowania wobec pana Marcina Romanowskiego, wiceministra sprawiedliwości, który wyjechał na Węgry i tam dostał ten azyl. Moi drodzy, tak, polski sąd stwierdził, że cała sprawa jest motywowana politycznie i uchylił europejski nakaz aresztowania. Sprawdź sobie uzasadnienie tego sądu, albowiem tam sędzia ten, wtedy rok temu był bardzo dobrym sędzią według ministra Żurka, a dziś jest bardzo złym sędzią według ministra Żurka, użył słowa, że w Polsce mamy do czynienia z kryptodyktaturą. A więc sąd w Polsce uznał działania ministra sprawiedliwości jako ministra niesprawiedliwości. No i nazywa Tuska i tą całą szajkę, no tak jak mówimy wam po prawej stronie, że jest to dyktatura. Złamali wszystkie możliwe przepisy, wszystkie możliwe ustawy i wprowadzają w Polsce reżim totalitarny. Miał być kaczor dyktator, a wychodzi, że tym kaczorem jest Donald Tusk i jego siepacze, mówiąc krótko. I o tych siepaczach będzie w drugiej części, moi drodzy. Tak, ponieważ wczoraj Wczoraj albo przedwczoraj minęły dwa lata od kiedy rząd Donalda Tuska przejął media publiczne. Wiemy, co się stało z mediami publicznymi, wiemy, jaka arcykapłanka zasiada na szczytach propagandy tej właśnie tych mediów publicznych, ale są tam też inne pani z tatuażami i różne inne tam wykwity po prostu działają. I o co chodzi? Dwa lata bezprawnego przejęcia rządów. Dzisiaj mamy trzy koncerny medialne, które sieją propagandę protuskową. Jest to telewizja i koncern T V N, Ten założony przez komunistów, o czym pewnie już wiecie. Kto nie wie, to sobie pośledzi, kim była spółka, czym była spółka I T I, przerodziła się w T V N, kim był pan Wejchert i Weinert. Proszę sobie wyszukać, nie chce mi się tego powtarzać po prostu. Potem mamy koncern medialny Polsatu. A kim był pan Solorz? No też był tajnym współpracownikiem i sieją dziś i walą w Tuska, aczkolwiek Polsat, trzeba powiedzieć, daje pewną autonomię swoim dziennikarzom i pan Jankowski jest bardziej po prawej stronie. No tak trzeba obiektywnie powiedzieć. No i jest telewizja publiczna, raz pisowska, czyli prawicowa, a raz peowska, tak jak teraz od dwóch lat nielegalnie przejęta. I dwa lata od tego nielegalnego przejęcia właśnie w cudzysłowie świętowaliśmy. Wczoraj albo przedwczoraj, już dokładnie nie wiem, ale chciałbym, żebyście zdawali sobie dziś sprawę, że trzy potężne źródła propagandy nawalają w pisiorów, nawalają w prawicę, nawalają w Konfederację i nie dziwcie się, że Tusk ma trzydzieści pięć procent poparcia, ponieważ ja, i teraz uwaga, będzie hicior, od kilku dni katuję siebie, no i poniekąd swoją rodzinę, T V N dwadzieścia cztery. To, co tam oglądam, jest niesamowite, moi drodzy. Po pierwsze, chcę wam powiedzieć, że tam spotkać krytyczną e, wypowiedź w temacie Donalda Tuska i rządu trzynastego grudnia, to tak jakby znaleźć czterolistną koniczynę. Wiemy, że jest, ale chyba nikt w życiu jej nie znalazł. I podobnie jest z takimi informacjami w T V N dwadzieścia cztery. Po drugie, w ciągu godziny potrafi tam polecieć, uwaga, trzy reklamy zasponsorowane, co widziałem na własne oczy wielokrotnie, przez ministerstwa rządu Tuska. Były to kampanie społeczne, były to reklamy, jak to w Polsce żyje się pięknie i wspaniale. No dokładnie jest to ta sama propaganda, co wam puszczałem, że w telewizji publicznej święta będą tańsze, bo inflacja jest mniejsza. Dokładnie smarują w T V N-ie ministerstwa M S W I A, M O N, Ministerstwo Edukacji Narodowej i Kancelaria Premiera. K P R M oczywiście jest również sponsorem tych wszystkich ogłoszeń społecznościowych. No tak to wygląda, więc nie dziwcie się, że Tusk ma trzydzieści pięć procent, bo przejęcie mediów publicznych spowodowało, że ten nacisk na ludzi, którzy nie mają internetu, nie są w stanie załatwić sobie e, Muxa osiem, a to wymaga innej anteny, a to wymaga troszeczkę starań i troszeczkę zachodu, będą skazani właśnie na tą propagandę. Propagandę w trzech koncernach protuskową. I ostatni, trzeci temat, jaki chcę Wam powiedzieć, moi mili, to jest kwestia pożyczki dla Ukrainy. Tusk kłamie w żywe oczy. Zadłużamy się jako Unia Europejska po raz kolejny, bojąc się, a dokładnie nie wcale tam Słowacja, Węgry i Czechy, ale Belgia się boi. Belgia się rusz, boi ruszyć tych pieniędzy rosyjskich, tych aktywów zamrożonych, więc skoro nie ruszymy, to musimy się zadłużyć, ponieważ oni zrobią wszystko, aby ta wojna trwała coraz dłużej.
I ja przyznaję w stu procentach, Rosja jest agresorem, Rosja jest zbrodniczym, Rosja zaatakowała Ukrainę. Nie zmienia to wcale mojego negatywnego podejścia do kolejnej pożyczki na rzecz zbrojeń Ukrainy. Ponieważ my zaciągamy pożyczkę SAFE po to, żeby kupować broń dla nas, ale Unia Europejska zaciąga kolejną pożyczkę po to, żeby Ukraina mogła tę broń kupić potem od właśnie krajów, które je wyprodukują. No jest to tak absurdalne, że aż się w pale, w pale nie mieści. Tak sobie jeszcze patrzę, czy ja czegoś tutaj nie pominąłem. Tak, jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym wam powiedzieć, co mnie też zaskoczyło. Dlaczego PiS nie rządzi od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Tutaj muszę podziękować panu Jakubowi Maciejewskiemu, redaktorowi jednemu z Republiki i z prawicowych mediów. Bardzo fajny, bardzo mądry człowiek. Dlaczego on zwrócił tą uwagę moją na to? Dlaczego PiS nie rządzi od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, skoro miał trzydzieści pięć procent poparcia? Moi mili, trzydzieści pięć procent poparcia i zabrakło. Ilu procent zabrakło? Zabrakło około trzech procent. I rzeczywiście jak się zada pytanie, tak otwarte, tak jak ja do was, dlaczego PiS nie rządzi? No to ktoś odpowie, a bo Tusk trzydzieści procent. Święta prawda. A bo P S L i Hołownia trzecia droga. Święta prawda. Oczywiście, że też odebrali te głosy. A bo Lewica. To prawda. To są oczywiste odpowiedzi. Ale jak prześledzisz się, prześledzisz sobie wyniki wyborcze z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to zobaczysz dwie małe partyjki. Jedna zabrała jeden przecinek osiem procent, a druga zabrała jeden przecinek sześć procent. Żadna z tych partii nie weszła do Sejmu, żadna z tych partii nie dostała subwencji. trzy procent, przypominam, jest tym progiem, aby dostać subwencję z budżetu państwa. Odebrało to łącznie trzy przecinek cztery procent głosu. Komu? No, szeroko rozumianej prawicy. Albowiem ta partyjka Polska jest najważniejsza była bardzo prawicowa, bardzo katolicka, więc ci ludzie zagłosowali na Polska jest najważniejsza, oddając ją w ręce Tuska. Nie zagłosowali na Konfederację Sławomira Mentzena, nie zagłosowali na Prawo i Sprawiedliwość. Straciliśmy jeden przecinek sześć procent i Polska przeszła w ręce Tuska. Podobnie jest z bezpartyjnymi samorządowcami. Oni otrzymali jeden przecinek osiem, jeden przecinek osiem procent straconych głosów i oddali Polskę w ręce Tuska. I teraz chcecie ostrzec już dziś, na końcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, przed głosowaniem na głupie, małe partyjki, które mogą nie dostać się do Sejmu.
Ich może być całkiem sporo w dwudziestym siódmym roku. Nie waż się oddać Polski w łapy Tuska, bo przez takie głupie partyjki, przez takich kogucików, którzy nie dostaną się do Sejmu, nie dostaną subwencji nawet, nie przekroczą żadnego progu, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Polska przeszła w łapy Tuska. I to jest fakt, i to są dane, i to są dane, które często umykają, bo skupiamy się na Tusku, na Hołowni, na Lewicy, na P S L-u, ale również rozdrobnienie po prawej stronie, również głosowanie na takie małe partyjki, które nic de facto nie znaczą, ale zabierają te trzy przecinek cztery procent głosów prawej stronie. I ja nie namawiam cię do końca, żebyś ty sobie zagłosował za Prawem i Sprawiedliwością. Ani nie namawiam cię, żebyś głosował sobie za Konfederacją. Ale jeżeli zagłosujesz na partię, która nie wejdzie do Sejmu, to oddasz Polskę w łapy Tuska. Więc uczciwie stań przed lustrem i pomyśl sobie właśnie o tym. Moi drodzy, dobrego poniedziałku Wam życzę. Mam nadzieję, że będzie to dobry dzień, a podobno idą mrozy i podobno mogą być białe święta. Hip, hip, hurra. Do zobaczenia jutro. Jutro krótki live z rana i osiemnasta trzydzieści widzimy się na live'ie politycznym. Do zobaczyska. Cześć.